Witam wszystkich miłośników drobnej egzotyki w nowym materiale na kanale. Dzisiaj środa. Obiecany odcinek informacyjny, jak i odcinek konkursowy, a także przy okazji przedstawienie nowego, starego gatunku mewki japońskiej. Ptaszki, które już gościły w naszej wolierze. Kiedyś już była próba złożenia parki. Niestety nie powiodła się. Tym razem zakupiłem 6 sztuk. 5 jest czekoladowych, jedna biała, 3 są koroniaste. W tych czekoladowych dwie mają jakieś tam delikatne białe plamki, więc można powiedzieć, że są szakami. Jedna, ta, która znajduje się tutaj na samej górze, niestety ma ubytek. Ta akurat oto mewka jest mewką z papugarni, która ma, jak widać, kikuta obgryzioną łapkę przez papugę. Postanowiłem dać jej szansę, także ją przygarnąłem. Także razem jest ich 6 sztuk. Mamy tutaj z koroniastych, przepraszam, tutaj tych dwóch tutaj widocznych teraz to są dwa samczyki. Biały prawdopodobnie samiczka. Z tych gładkich jedno na pewno samica, drugie nie jestem tego do końca przekonany, przynajmniej tak informował mnie poprzedni właściciel i nie wiem, co to jest to z tą amputowaną nogą. Wracając teraz do tematu informacyjnego, w przyszły weekend już odcinek tematyczny. Będzie to odpowiedź na komentarz Jakuba Gwozda, który jako pierwszy napisał, co by chciał obejrzeć, o czym by chciał odcinek. Będzie to odcinek o amadynach ostrosternych. Opublikowany będzie w przyszły weekend, 16-17 stycznia dokładnie. Przy okazji tego odcinka chciałem również pozdrowić Patryka Piechotę. Jest to jeden z widzów, z którym utrzymuję w ostatnim czasie kontakt na Messengerze poprzez grupę. Patryk, pozdrawiam Cię serdecznie. No i z tego miejsca chciałem też wszystkim jeszcze raz bardzo podziękować za te subskrypcje, które są na kanale. Jest ich już, jak dobrze pamiętam, 319. Z okazji 300 miał być konkurs i taki oto właśnie dzisiaj ogłaszamy. Pytanie konkursowe jak zawsze związane jest z hodowlą, z filmami, które znajdują się na kanale. A brzmi ono, i teraz słuchajcie, jakie ptaki jako pierwsze zasiedliły wolierkę? Która parka jako pierwsza Zasiedliła wolierkę. Czas na odpowiedź macie do przyszłego tygodnia, do środy. Będę publikował wyniki w kolejnym odcinku informacyjnym. Odpowiedzi proszę pisać w komentarzach pod filmem. W przyszłą środę odbędzie się losowanie. Wylosujemy nagrodę. Z racji tego, że konkurs wypadł w zimie i nie jest to okres lęgowy. Jeżeli chodzi o ptaka, jakiego mogę przeznaczyć ze swoich lęgów na nagrodę, jest to samczyk zeberki w ubarwieniu standardowym. Już niedługo postaram Wam się go pokazać w zdjęciach na grupie, więc zapraszam serdecznie wszystkich, którzy jeszcze nie przystąpili do przyłączenia się do grupy. W międzyczasie po publikacji filmu chwilę po tym zamieszczę w opisie link do grupy, jak i do strony na Facebooku. Zachęcam wszystkich do polubienia. Tych, którzy tam są i którzy oglądają ten film, zachęcam do publikacji postów ze swoimi ptakami z opisem. Pokażcie, pochwalcie się tym, co tam macie. Ja chętnie zobaczę. Inni pewnie też chętnie popatrzą na to. Na dzisiaj to byłoby tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymam za Was kciuki, że dacie sporo dobrych odpowiedzi. I już w przyszłą środę losowanie. Hej, do zobaczenia.